W tym filmie omówimy sobie, na jakie w ogóle okazje firmy i korporacje zamawiają właśnie prezentacje w PowerPoincie. Więc oczywiście na początku to, co muszę Ci powiedzieć, to to, że prezentacje można robić w zasadzie w różnych programach. Faktycznie PowerPoint jest to najbardziej popularny program i też przez ostatnie parę lat zdecydowana większość projektów, które właśnie realizowałem dla moich klientów, to były prezentacje takie typowe w PowerPoincie. Natomiast jest, jest jeszcze chociażby Google Slides, Keynote, Prezi i wiele innych programów. Natomiast tak jak mówię, praktycznie zawsze, przynajmniej te firmy i te korporacje, te osoby, które się do mnie właśnie zgłaszały, potrzebowały prezentacji w PowerPoincie. No i również kiedy jeszcze w ogóle, zanim przejdziemy do rzeczy, no to jak się pewnie domyślasz, tych prezentacji jest naprawdę wiele, bo są i prezentacje takie, które na przykład się przedstawia na przeolbrzymich konferencjach, jakichś eventach i tak dalej. Jesteś ty, jest scena i za tobą jest przeolbrzymia prezentacja, którą ludzie właśnie sobie patrzą. Z drugiej strony są prezentacje na jakieś takie mniejsze spotkania, gdzie nie masz jakiejś przeolbrzymiej sceny, tylko masz na przykład projektor, no i za tobą ta prezentacja również się pokazuje. Z drugiej strony są prezentacje na spotkania, gdzie na przykład pokazujesz prezentację z na przykład laptopa lub monitora. No i z trzeciej strony są jeszcze prezentacje, które na przykład nikt w ogóle nie przedstawia, tylko eksportuje się takie prezentacje w formie P D F-a, no i się to wysyła na przykład mailem jako taka oferta. Więc takie widzisz, tego wszystkiego jest dosyć sporo. Teraz sobie przez to przejdziemy. A pierwsza taka prezentacja to są tak zwane prezentacje inwestycyjne, tak zwane pitch decki. No i właśnie często różnego rodzaju takie mniejsze firmy, startupy tego typu prezentacje potrzebują, kiedy po prostu szukają właśnie inwestorów, chcą przedstawić swój pomysł na całą firmę, na biznes. No i właśnie taka prezentacja wysyła się najczęściej do funduszów, różnego rodzaju venture capital, żeby po prostu ten pomysł sobie zobaczyli. Są również, i to są właśnie takie dosyć częste prezentacje, mianowicie prezentacje sprzedażowe na spotkania handlowe. To jest coś, co przynajmniej w mojej agencji robimy dosyć często właśnie dla firm i korporacji, ponieważ jeżeli dana firma, korporacja ma dziesięć, trzydzieści, pięćdziesiąt, stu lub więcej handlowców, którzy cały czas mają właśnie różnego rodzaju spotkania z potencjalnymi klientami, spotkania czy to właśnie stacjonarne, czy to spotkania wirtualne, online'owe, no to o wiele łatwiej jest coś przedstawić, zwizualizować, kiedy właśnie masz taką pomoc wizualną w postaci prezentacji. Mało tego, dzięki właśnie takich prezentacji, dzięki właśnie takim prezentacjom w PowerPoincie dobrze przygotowanych, które są po pierwsze dobrze zaprojektowana, ale po drugie przede wszystkim skuteczna pod takim kątem sprzedażowym, no to również jesteśmy w stanie w bardzo prosty sposób zwiększyć skuteczność sprzedażową każdego handlowca, co jest równoznaczne z tym, że nasza bezpośrednio usługa bezpośrednio właśnie potrafi zwiększyć przychody danej firmy, więc jest to właśnie taki dosyć ciekawi, ciekawa sytuacja, ciekawy typ prezentacji. Kolejne to są różnego rodzaju prezentacje takie, bym powiedział właśnie stricte finansowe, różnego rodzaju raporty finansowe. Zazwyczaj jest <laughs> bardzo dużo tabelek, wykresów, liczb, wskaźników, tego typu rzeczy po prostu, które nie są przysłowiowo sexy, no i trzeba je jakoś tam w bardziej lub mniej ciekawy sposób zwizualizować. Są również prezentacje marketingowe, jakieś reklamowe. No, tak jak widzisz, jest to temat dosyć, powiedziałbym, obszerny. Prezentacje o firmie, czyli po prostu wiadomo się chwalimy, tak, że nasza firma istnieje tyle lat, mamy tyle pracowników. Takie prezentacje właśnie są potrzebne w sytuacjach, kiedy chcemy, nie wiem, potencjalnym klientom, jakimś po prostu innym osobom przedstawić naszą firmę, jakie są jej produkty i tak dalej. I właśnie prezentacje na różnego rodzaju eventy, spotkania, konferencje, te właśnie bardzo duże i również te małe. W zasadzie praktycznie zawsze na każdej konferencji prelegenci właśnie z tego typu prezentacji korzystają, bo wiadomo, łatwiej jest właśnie coś pokazać na obrazie, niż tylko i wyłącznie mówić o tym czymś. Są to również prezentacje na różnego rodzaju spotkania cykliczne, na przykład właśnie kwartalne, a często właśnie odzywają się do nas firmy, które tego typu prezentacji potrzebują raz na kwartał, czyli takie widzisz, jest właśnie takie podsumowanie tej korporacji całego właśnie kwartału, no i można to pokazać wszystko fajnie na prezentacji, czy to właśnie na jakimś innym spotkaniu, które się odbywa co jakiś czas. Są to również prezentacje produktowe, żeby właśnie dany produkt przedstawić, jego cechy, jego zalety, jego korzyści i, i wszystkie inne szczegóły. A prezentacje wideo na targi oraz na przykład prezentację oferty w formie P D F-a. I teraz tak, oczywiście w PowerPoincie możesz tą prezentację właśnie stricte w PowerPoincie ostatecznie wyeksportować na przykład jako plik wideo albo właśnie jako plik P D F.
Oczywiście w pliku wideo no, bardzo fajnie, ponieważ tam wszystkie czcionki, fonty będą się poprawnie wyświetlały, w P D F-ie co prawda też. Natomiast P D F jest bardziej statyczny, czyli oczywiście no, nie raz, <laughs> nie dwa i nawet nie trzy razy otwierałeś kiedyś jakiś plik właśnie w P D F-ie. A często na przykład takie prezentacje ofertowe podsyła się właśnie mailowo, po to, żeby dana osoba, dany potencjalny klient w tej firmie, korporacji sobie właśnie zobaczył jej usługę, produkt, no i się właśnie zapoznał z ofertą. Jest to wszystko fajnie zwizualizowane, wygląda nowocześnie, natomiast w formacie P D F, więc czy to na tablecie, czy to na komputerze, czy to na laptopie, no po prostu na każdym urządzeniu takiego P D F-a każdy jest w stanie bez problemu otworzyć, no i również będzie to się wszystko poprawnie wyświetlało. Natomiast również kiedy już oprócz tego, że ta dana prezentacja w PowerPoincie dobrze wygląda, no to w nowszych wersjach można dodać naprawdę bardzo dużo efektu wow, czyli właśnie różnego rodzaju animacje, ciekawe przejścia, na przykład tak zwany efekt przejście morph, czyli płynna zmiana. Naprawdę w tych nowszych wersjach jest bardzo dużo funkcji, które właśnie potrafią sprawić, że ta prezentacja będzie wyglądała, jakby nigdy w życiu nie została wykonana w PowerPoincie. No i właśnie wtedy, jeśli faktycznie masz ten efekt wow, wszystko się rusza, są animacje, są przejścia, to wtedy możesz taką prezentację bez problemu wyeksportować jako plik wideo, jako plik właśnie M P cztery i w zasadzie wyświetlać ją gdziekolwiek. Możesz ją zapętlić, pokazywać chociażby właśnie na różnego rodzaju targach branżowych, na jakimś ekranie, monitorze, dosłownie wszędzie. Więc takie widzisz, no ja pokazałem Tobie takich pięć, powiedziałbym, najczęstszych okazji, kiedy prezentacje są przez właśnie małe firmy, startupy, średnie firmy, duże firmy oraz korporacje narodowe, międzynarodowe zamawiane. Oczywiście prawdopodobnie jeszcze o czymś zapomniałem, bo tych okazji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Natomiast myślę, że generalnie w tym wideo właśnie chciałem Ci o tym powiedzieć i, i większość to, co chciałem Ci powiedzieć, to już Ci powiedziałem. Więc podsumowując, jeżeli ten filmik Ci się podobał, to oczywiście zostaw łapę, łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby Cię nowe filmiki na tym kanale nie ominęły. Jeśli masz jakieś pytania lub sugestie, to oczywiście napisz to wszystko w komentarzu poniżej.
Natomiast jeżeli generalnie spodobało Ci się ta praca, czyli może również i Ty chciałbyś zacząć stricte zarabiać na projektowaniu tego typu prezentacji PowerPoint dla firm i dla korporacji, to zjedź sobie poniżej w opis tego filmiku. Tam znajdziesz chociażby taki bezpłatny poradnik wideo w tym temacie, możesz sobie go obejrzeć. Znajdziesz również bezpłatną rozmowę konsultacyjną. Jeżeli chciałbyś, żebym osobiście jeden na jeden się Tobą zaopiekował, to właśnie umów się na tę rozmowę. Natomiast teraz obejrzyj sobie ten filmik, który się pokazuje, lub tą playlistę, która się teraz również pokazuje.